Cześć, jesteśmy w Wimedzie, jak widać, gdzie od lat chodzę i dbam o siebie. Jak wiemy, mamy dość wirusowy okres, także przyszłam na kolejną serię zabiegów, gdzie mogę się wzmocnić. Już od lat jestem pod doskonałym okiem pani Trawińskiej, także jeżeli ktoś ma swój gorszy okres, słabiej się czuje, bardzo polecam tą klinikę, zapraszam do Wimedu.
Agnieszka Radwańska razem z siostrą Urszulą i mężem Dawidem od lat korzysta z naszych terapii. Kompleksowa, spersonalizowana terapia pozwala jej zachować zachwycającą formę oraz doskonałe wyniki sportowe. Regularnie wraz z mężem Dawidem Celtem wykonuje w naszej klinice badania diagnostyczne oraz korzysta z konsultacji specjalistycznych funkcjonalnej medycyny stylu życia. W Centrum Medycznym Vimed przygotowuje się nie tylko do wydarzeń sportowych. Towarzyszyliśmy również Agnieszce i Dawidowi w przygotowaniach do ciąży oraz jej w jej trakcie. Niezależnie od pór roku odwiedza naszą klinikę, gdzie korzysta z zabiegów tlenoterapii hiperbarycznej, dzięki której regeneruje cały organizm i pobudza namnażanie się komórek macierzystych. Jednym z ulubionych zabiegów Agnieszki Radwańskiej jest również zabieg VACUIONO, który pobudza układ limfatyczny i jest doskonałą regeneracją po treningach czy przy ewentualnych urazach. Dbałość o zdrowie to sport na całe życie. Najważniejsze, by nie dopuścić do powstawania i utrzymywania się stanów zapalnych. Cieszymy się z tego, że Agnieszka Radwańska wraz z rodziną obdarza Centrum Medyczne Vimed zaufaniem i popularyzuje nasze innowacyjne podejście do dbania o zdrowie. Dziękujemy serdecznie.